Już trzeci odcinek z serii Minecraft Skyblock. Ogółem nic poza odcinkami nie robiłem, ale w sumie będę robił raczej. Czy nie będę na odcinku wszystkiego dokumentował. Zapomniałem węgla wrócić. No i ogółem to jest już trzeci odcinek, no to ja tu zrobię cięcie, że tam se kopałem. No to cięcie. I widzowie, przed chwilą diamenta wykopałem. Diaksa. Patrzcie. Dobra, to dalej cięcie. Dobra. No to sobie trochę tam porobiłem. Pokopałem sobie troszkę. Tutaj sobie mamy żelazo. Szybko się niech przepali. No i ogółem już secika sobie robimy. Zaczekajcie. Czekajcie, muszę tu jeszcze coś wziąć. Dobra, no to ja już widzimy się, kiedy już skraftuję set. Dobra, to już widzowie zrobiłem sobie ten. Żeby zabrakło mi trochę żelaza, żeby sobie siekierkę zrobić. I ogólnie jak dzisiaj starczy diaksów, no to będzie jakiś krótki odcinek. Za dużo cięcia, to będę długo nagrywał, pewnie jakieś pół godziny. No, wyjdzie, nie wiem, 5-10 minutowy odcinek. Fajnie. Czy ja sobie dostałem ziemię? Tak, dostałem ziemię. Świetnie. Nie, nie jestem reklam o owcach. Zaczekajcie. To już. O, fajnie. Jakąś książkę mamy, widzowie. Ochrona i przebijający. Czekajcie. Trzeba wszystko do skrzynki odłożyć. Widzowie, ogółem nie zapomnijcie dać subika z dzwoneczkiem. Pomaga mi się rozwinąć, a to nie dla was, więc bardzo was proszę. Ale desperacja, proszę ludzie o subskrypcję. O! I ile subskrypcji dostałem, tyle kurczaków się wykluje. Ile dostanę raczej? Dostałem jedną. Ogółem dzięki tej osobie. Jeśli ta osoba napisze w komentarzu, to będzie miał pozdrowienie na odcinek. Siema. Nie spadnij do lawy. Tak jak ta owca tutaj jest. Czekaj, owca? Owca. Tak, będę książkę kopał. Skończyłem na życie. Będę książką kopał ziemię.
Dobra, zrobię cięcie, to jest na tyle z kopania. Siema świnki. Chcecie? Na karm? Gdzie jest ta świnia druga? Co tu się odwala? Krowa nie spadnie. Nie chcę mieć następnego straconego zwierzaka. Nie, nie, proszę cię, nie spadnij. Świnia, co ty zrobiłaś? Nie lubię cię. Nie, świnia! Chociaż ty przetrwaj. Świnia, świnia. Przetrwaj chociaż ty. Nie tak jak ta owca. Dobrze, że mi rzuciłaś innego zwierzaka. Ła, prawie sam spadłem. No nie, no świnia! Świnia, co ty zrobiłaś? Widzowie, dzisiaj jest trip dla świni i jeszcze ci odwieczego. Widzowie, jak my tu się w ogóle do endu mamy dostać? Albo chociażby cokolwiek zrobić. My tu nawet, nie wiem, do endu nie dojdziemy. Dobra. To sobie tu przepalę żelazo. Bo trzeba będzie znowu następny kilo. Złaź, cię zaraz uduszę. Ty też mały psie. Jesteś świnią, ale będę cię nazywał pies. Czekaj, cię widzę. Nie, nie mam kowadła. Ale mam za to ognisko. No to widzowie, ja sobie tu biorę rzeczy i ogólnie widzimy się, kiedy już zbuduję sobie chatę.
Chatę? Jaką chatę?
Ogólnie widzowie, wywaliło mnie. Świetnie. Ogólnie moja świnia, ja. Gdzie jest ta świnia? No, tu były trzy świnie, została jedna. Poświeć tutaj. Co? Dobra, sadzimy marchewki. No i ja sobie tu zbuduję tę chatę. No to widzowie, widzimy się za... No to i teraz jeszcze nie zrobiłem domu, ale ogółem przyszedł do mnie kolega.
Siemanko.
Jeżeli ktoś go pamięta z super starych odcinków, super, super, duper starych, no to niech napisze w komentarzu.
Mhm, i umiem budować. No i widzowie, to znowu <laughs> cięcie. Okazało się, widzowie, to jest mój dom. Nawet nie ma dachu, więc ogółem super. No. <laughs> Kilof mi się rozwalił. No to kraftujemy następny.
Że nas nie stać?
Nie mam żelaza.
Coś się znalazło.
No coś się tam znalazło, dwa żelaza. Co ja myślę, że z dwóch żelaz da się zrobić kilof. To chyba najwyraźniej w Minecrafta nie grałeś. I przy okazji, widzowie, mój kolega się pytał, czy chcecie była seria zbudowania, że we dwóch, raz ja, raz on, byśmy nagrywali w shortsach odcinki z budowania. Jak tam budujemy, nie wiem, jakieś budowle, a wy tam będziecie, nie wiem, oceniać.
Albo zgapiać.
Co?
Zgapić sobie.
No bo na swój świat się zrobić. Tam się przenieść. Znając nasze taktyki budowania, będzie to gówno. I najprawdopodobniej zjedziecie mnie w komentarzach, ale mam to gdzieś. Spokojnie, nie mam tego gdzieś. Tylko tak powiedziałem. Zwracam.
Proszę, nie hejtujcie.
No. Dobra, koniec odcinka.